Jakby to było, gdybyś zaczęła studiować siebie jak drogocenne dzieło sztuki? Jakby to było, gdybyś pomyślała o sobie, jestem bezcennym skarbem w koronie stworzenia? Jakby to było, gdybyś rozkwitała w swojej kobiecej mocy i odwadze? Jakby to było, gdybyś odnalazła ścieżkę do uśmiechniętej siebie? Jakby to było, gdybyś zanurzyła się w najgłębszym źródle kobiecej mądrości i siły? O tym wszystkim opowiem Ci na bezpłatnym webinarze Zacznij studiować siebie, który otwiera szeroko drzwi do Akademii Kwitnących Kobiet i do Twojego roku pełnego światła. Odkryj siebie taką, której jeszcze nie znasz. Świetlistą.